Halo, halo kochani, z tej strony Kaś i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Factory Outlet Simulator. I słuchajcie, musimy dzisiaj zrobić 20 tych białych bluzeczek i ja nie wiem, czemu ja myślałam, że ja je kupiłam i że trzeba gdzieś je odebrać, no bo wiecie co, chyba dlatego, że w tych wszystkich moich pozostałych grach ja wszystkie produkty musiałam zamawiać, a nie sama tworzyć. Także chodźmy tutaj. Czy my mamy w ogóle zamknięty ten sklep? Tak, ja go chyba zamykałam. Półki puste, więc trzeba będzie stworzyć kolejne ubrania, żeby mieć co wystawić. No i dobra, słuchajcie, aha, czyli, tylko że skąd ja mam wiedzieć co? Dobra, tutaj mamy kolorowa nić i biały materiał, to musimy, ale spróbujmy wyprodukować. Może ja to mam? Produkuj. Niewystarczające surowce, no właśnie. Zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału i do zostawiania komentarzy, bo słuchajcie, my mamy takie super plany na nasz kanał, że naprawdę mega, mega czad. Mój sklep? Zakupy, zakupy. No, tylko musimy wiedzieć, że na kanale jest aktywność, bo jak aktywności nie ma, to uwierzcie mi, że się po prostu nie chce. Dobra, dobra, dobra. Kolorowa nić i biały materiał tam miał być. Halo? Czarny? Biały. Jest, dobra. Ale to ja chyba i tak muszę wziąć tego... Ile tam... Nie, dobra. 70 ma być! O, a ja myślałam, że 20 to jest ten... To jest nazwa. Ile? Ile to pieniędzy? 87. No dobra, potwierdź zamówienie i idziemy, słuchajcie, spróbować to zrobić. A mogę od razu więcej? Nie, produkuj, tak. Dobra, lecą. Załaduj do pociągu. Ok, czyli polecimy sobie <laughs> dzisiaj do pociągu. Nie będę już krążyć, słuchajcie, po całej mapie, bo już mniej więcej wiem, gdzie ten pociąg jest. Okej. I co, ja mam teraz z tym iść do pociągu? Czy mogę robić... Upuść kolejne. No poczekajcie, zrobimy sobie kolejne. Nie będziemy latać, jak wiecie, ze sraczką. Kolejne. To po 10 robi, prawda? Czyli 7 takich musimy zanieść skrzyneczek. Dobra, a mogę wziąć więcej w łapkę? Nie, nie mogę, więc lecimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj jest ten znak stacji kolejowej, pociągu, więc sobie szybko skoczymy. Ja dzisiaj, słuchajcie, jestem z kamerką, jestem z green screenem i mam nadzieję, że to wszystko będzie wyglądać dobrze, bo niestety <laughs> przez moją przeprowadzkę YouTube'ową, pokojową musiałam się przenieść do innego pomieszczenia i niestety, ale nie mam już drugiego monitora, bo nie mam na niego miejsca.
O, tutaj, tutaj, tutaj. I nie wiem dokładnie, jak to, słuchajcie, nie mogę sobie sprawdzić podglądu. Patrzcie, jak to fajnie jedzie. Dobra, 10 już mamy zaniesionych. Teraz idziemy po naszą kolejną dychę. No i będziemy robić kolejne 50. Jeszcze 5 razy musimy zrobić. No dobra, spoko. Potem porobimy jakieś, słuchajcie, ciuchacze, żeby u nas w sklepie wystawić. Pierwszy poziom. Cały czas tak wolno leci ten poziom. Kurczę, w szoku jestem. W tych wszystkich symulatorach to tak szybko lecą te poziomy, pierwsze przynajmniej. Dobra, lecimy. A czy ja mogę jechać autem? No, nie mogę niestety. No dobra, no to pobiegnę. Zobaczcie, jest 18 po 18. Ja zaniosłam to drugie pudło i już, słuchajcie, robi się zupełnie inne światło. Naciśnij klawisz, aby przejść do rana. Nie, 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 ja nie chcę przechodzić do rana. Ja sobie spokojnie zrobię do wieczora, do nocy pewnie te wszystkie t-shirty. Mogę tu zapalić światło w tym pomieszczeniu? Sklep, fabryka, no zapal. No właśnie, bo tak tu ciemno. Produkuj. Dobra, czyli będziemy mieć 30. No to my tutaj myślę, że będziemy dość... Ej, zepsuła się? <gasps> No nie wiedziałam, że to się może zepsuć. No w szoku jestem. Napraw. Ja mam sama to naprawić? Okej, kręcę <laughs> śrubokrętem. Już naprawione? Aha, no dobra, git. Jezus Maria. Może być. Myślę, że słuchajcie, tutaj szybko będziemy musieli zatrudnić jakiegoś pracownika, bo i tutaj tworzyć ubrania i zanosić je do pociągu i jeszcze sprzedawać, no to trochę czasu nam to będzie zajmować, czyli 30. Tutaj mamy 40. Mogę wziąć obydwie? Nie, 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 nie. Myślałam, że będę mogła wziąć, dobra, wiecie, więcej tych skrzynek. Teraz 20, 40, 50, tak. <laughs> Dobra, robi się ostatnie 10. W ogóle możecie mi dać znać w komentarzach na przykład, jakie bluzki mogłabym stworzyć, na przykład z jakimś fajnym napisem. Wiem, że są też tutaj osoby z kanału Simsowego, no który już mam 5 lat i znacie jakieś moje, słuchajcie, śmieszne teksty, czy coś takiego, co mogłabym wstawić na t-shirty, no ale chyba tylko możemy t-shirty robić, nie? Na tą chwilę. No to też możemy to sobie oczywiście zrobić, albo po prostu dajcie znać w komentarzach, jaki napis na bluzce zrobić, jaki kolor bluzki, tak żebyśmy sobie to wyprodukowali, albo na przykład bluzki z waszym nickiem na YouTubie, tylko musicie mi dać znać w komentarzu, że chcielibyście, żebym taką bluzkę tutaj w grze wytworzyła. A ja sobie tutaj w ogóle zobaczcie, jaki wow, jaki księżyc, chciałam powiedzieć, jakie piękne gwieździste niebo. No pięknie to wygląda i mega czad. Nie spodziewałam się, że tak ładnie to może tu wyglądać. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, ludzi nie ma, śpią. Która jest? No druga w nocy, no to się nie dziwię, że oni śpią. Dobra, idę, zaniosę te ciuchacze tam do pociągu i przy ostatniej skrzynce do Was wrócę. Sobie wspólnie zobaczymy, jak ten pociąg, nie wiem, czy on będzie odjeżdżał, czy jak to będzie wyglądać, zobaczymy.
Ej, ale tutaj będziemy mogli, widzicie, chyba mieć ten samochód i automatyczne ładowanie 0 na 36. 36 byśmy mogli mieć za 30. Nie mam tyle pieniędzy w ogóle, kurde blaszki, no. 35 tylko tych dolców to kosztuje, a ja nawet tylu nie mam, w ogóle jest już 6 rano, zobaczcie. Ale będziemy mogli sobie to wsadzać do tego samochodu, no tak mi się przynajmniej wydaje. I zawozić to, no mam nadzieję, bo wiecie co, ja chodzę w tom i z powrotem <laughs> i chodzę, i chodzę. Dobrze, że ta muzyka jest tutaj taka przyjemna. Dobra, słuchajcie, idę już z ostatnią dziesiątką naszych t-shirtów. A no, my na tym powinniśmy jeszcze przecież zarobić, także zobaczymy ile i najwyżej kupimy sobie ten... Wow, 280, patrzcie, odjechał, pociąg odjeżdża, no super. Dobra, tu mamy nawet jakiś, słuchajcie, taki wózek. Halo, tu się chodzi. Mogę sobie pojeździć na tym? Nie. Szkoda. No, to idziemy, słuchajcie, kupić, to się opłaca, to się chyba będzie opłacać, kochani. Idziemy sobie kupić ten samochód i będziemy jeździć samochodem, zawozić te wszystkie rzeczy. No, cieszę się, a czy cieszę się. Sprawdźmy może najpierw, czy to jest tak, jak ja po prostu myślę. A ja ten facet tam nadal stoi, on tam sprzedaje, może on taniej sprzedaje? Kup. Nie masz wystarczająco tysięcy. Boże. No tak, przecież to by było za proste. To ja naprawdę mam chodzić z tymi skrzynkami? No co wy? No co wy, Kasiak Shop. <laughs> Dobra, słuchajcie, idziemy stworzyć coś, co będziemy mogli sprzedawać u nas w sklepie, ale może zobaczmy sobie jeszcze użyj, co moglibyśmy... Gdzie to było giełda? To było... Nie, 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 to nie było w giełdzie. Wiecie, mój sklep, hurt, pracownicy, faktury, licencja, hurt? Tak, to my tutaj możemy, tak, sprzedawać to 160 tych czerwonych. A kto to będzie zanosił, wy mi powiedzcie. Zaraz będziemy mieć w ogóle drugi poziom. Może coś, słuchajcie, dostaniemy za drugi poziom jakiegoś pracownika czy coś. Chodźmy najpierw... Kolorowa nić, kolorowy materiał. A gdzie jest mój projekt? Kolorowa nić, kolorowy materiał i zaawansowany papier do wzorów. Dobrze. Zakupy, kolorowa nić. To weźmy już więcej. Kolorowy materiał 3 i zaawansowany papier do wzorów. Weźmy, dobra, 2. I wiecie co, pokupuję może tak, po 2 tutaj. Biały materiał, czarny, kolorowy jeszcze jeden. Guziki na razie nie. Potwierdź zamówienie. Nie, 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 ja do rana nie chcę przechodzić. To jest w ogóle <laughs> kolejny dzień się zrobił. Wierzycie w to? Dobra, produkuj nasze Blue Sky. <laughs> Te bluzki to jest hit po prostu.
Dobra. Idziemy je zanieść, powiesić pięknie. I jeszcze, wiecie co, bo oni ostatnio mówili, że nie ma przymierzalni. Chciałabym, w ogóle chyba wyłączyłam światło. Chciałabym zobaczyć, czy my te przymierzalnie możemy już kupić, czy jak to jest. Dobra, zapalmy sobie światełko i chodźmy teraz tutaj do zakupy, rozszerzenia, odblokuj na Aha, to jest rozszerzenie, to nie, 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 nie. Wnętrze. Maszyna paleta, mały stojak, tu są przymierzalnie, no. Za 1000, no ja nie mam tyle pieniędzy, co wy chcecie ode mnie? Manekin, puf, dywan, lampy, wow, stojaki na buty, ej, jaka kasa fajna, ej, mega, a mogę tu wziąć kredyt? Samochód, o, patrzcie, jakie samochody za 200 tysięcy, no to. Podłoga, wow. Czy mogę wziąć kredyt? Bank, no jasne, weźmy pożyczkę, czemu by nie? 505 tysięcy, weźmy 5 tysięcy, no. Zobaczymy, słuchajcie, za ile splajtujemy. Zakupy, wnętrze, stojak na słuchawki. To ja bym tak, chciała na pewno przymierzalnię. I chciałabym jeszcze jakiś stojak na spodnie. Spodnie nie mamy. Tu też jest na spodnie. Tu są stoły na t-shirty. No to nie. My na razie tylko t-shirty możemy. Stojak na torby, na perfumy, na słuchawki, czapki. Stojak na smartwatch. O, znak t-shirtu. Za 1000. Nie, to nie chcę. Stojak na, zaprojektowany stojak na koszulki. Telewizor pracownika. Mogę mieć telewizor? Ekspres do kawy. Wow! Dystrybutor wody, automat. Nie, dobra. No to może za dużą wzięłam tą pożyczkę. Gdzie jest ten mój? Co ja kupiłam? Przymierzalnię. Jest tu w ogóle miejsce na tą przymierzalnię? Dobra, na razie niech tutaj będzie ta przymierzalnia, co? Dobra. Idziemy teraz stworzyć jakieś ciuchy. Może właśnie od drugiego poziomu będziemy mogli... Bo możemy tylko t-shirty, tak? I to 3 rodzaje tylko. Dobra, no to weź teraz daj tak. Czerwone. Właśnie my nie możemy sprawdzić. Na przykład... Dobra, teraz muszę to zanieść. Co można od jakichś innych poziomów robić? Dobra. Okej, ja muszę w ogóle te wyrzucać, te pojemniki. T-shirty, spodnie. Nie, nie, nie pokazuje nam. To weźmy teraz tak, niebieski zróbmy. To są nasze bluzeczki, to nie, ale to możemy wyrzucić tutaj, dobra?
Piękna sprawa, już zaklipowane. Bierzemy, idziemy, kładziemy. A czy ja im mogę zmienić cenę? Myślę, że tak. Mój sklep, hurt o pracownicy. Ej, mogę zatrudnić kogoś, ale nie, dobra, na razie może nie. Licencja, etykieta, ceny, tak, to tutaj. 4, zróbmy więcej, zróbmy 5. A, średnia cena 4,60, no to zróbmy 5. Tutaj tak samo 5 i tutaj tak samo zrobimy 5, a nasz projekt 6. Dobra, no oni kupowali, to zróbmy 7,50. Ok. Idziemy, słuchajcie, zrobić jeszcze jakieś t-shirty, jak mamy na to surowce. Ile to kosztuje? 35 tysięcy. No dobra, nie, nie, nie. <laughs> Musiałam jeszcze raz zobaczyć. Dawaj, te jeszcze białe t-shirty sobie zrobimy. Mamy dużo kasy, ale też nie chcę na razie szaleć, no bo my będziemy musieli spłacać ten kredyt, co nie? Co ja wzięłam. Ale tam było albo 500, albo właśnie 5000 chyba. To 500 by nam nie starczyło, bo to 1000 chyba kosztowała ta przymierzalnia. No dalej, dalej. Co tu jeszcze damy? Coś damy, słuchajcie, coś jeszcze zrobimy, żeby było dużo. No, znowu się zepsuło, patrzcie to. Idę zanieść. Zrobiłam czerwone t-shirty i tak właśnie chciałam wam też powiedzieć, że mija kolejny dzień. Te dni tutaj lecą strasznie szybko, ale widziałam, że w ustawieniach można zmienić to, jak szybko ma lecieć ten dzień. Chyba że pomyliłam gry, ale myślę, że nie. Napraw. No. Cyk, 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 cyk. Dzięki. No i myślę, słuchajcie, że otworzymy ten sklep. O, tu jeszcze nam zostało pudło. To wyrzucimy, żeby nie było syfu w naszym pięknym sklepiku. Zamknij to. No, dobra. Otwórzmy. <laughs> Dzień dobry, halo. Zapraszamy serdecznie. Idą, idą, idą. Widziałam tam jakiś łysy łeb, tak. Kurczak, pani ma tu kiereję. Wow. A ty już wybrałeś sobie? Tak. No, pan przyszedł po t-shirt. Usuń tak. I pan płaci kartą. Boże, jeszcze tak tutaj nie ogarniam. 5. Dziękuję bardzo. O, tutaj też różowy, czerwony t-shirt. Proszę bardzo, pieniążki. Razem 5, pobrane 10, reszta <laughs> 5. Boże, ciężka matematyka. Wszystko? Spacja, zatwierdź. W każdej grze jest naprawdę inaczej te wydawanie pieniędzy i muszę chwilę pomyśleć, zanim to zrobię. Reszta 5, proszę bardzo. Czy się cieszycie, drodzy Państwo, że macie przymierzalnię? Ja mam nadzieję, że Wy się cieszycie, że możecie przymierzać sobie ciuszki, dyszka dla Pani. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Uuu, pan zabrał bluzeczkę z moją twarzą. Dobrze, Reszta 2,50, to żeś pan wymyślił teraz. No, tutaj też, słuchajcie, ktoś kupił bluzeczkę moją. Pieniążki E i mamy resztę 2,50. 2,50 spacja. Dziękuję. Co tam? Nie mogą znaleźć produktu jakiego? Blue t-shirt? No przykro mi serdecznie, ale jeszcze tak nie ogarniam, wie pani. Reszta 12,50. Dobra, ja muszę wyjść stąd. Czy ja mogę stąd wyjść? Jakiego ty nie masz? A to? Jaki to jest t-shirt? Blue t-shirt. No to co żeś, babo, nie mogła znaleźć? Ty, ono tu. Taka jest właśnie praca z ludźmi. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Nie, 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 w ogóle nie mówiłam o panu. Nope. Tak, dobrze, dziękuję bardzo serdecznie. Reszta 5. Już jest 20, trzeba zaraz zamknąć sklep. No za wiele, za długo on otwarty nie był. Strasznie szybko leci ten czas. 5 dla pana, dziękuję. Dzień dobry, a pan co kupił? Tak myślałam, że to będzie bluzka. Moja bluzka, reszta 2,50. Dziękuję. Co? Nie, czego nie mogłaś znaleźć? Office Yellow. Ej, to oni chcą już jakieś nowe rzeczy. Zamknijmy ten sklep, wiecie? Zamknijmy, bo chyba tak, mamy drugi poziom i mi się wydaje, że oni już chcą rzeczy, które ja mogę na tym drugim poziomie robić. Nie, tu może do maszyny byśmy musieli podejść i zobaczyć. Tak, mamy nową licencję do wykupienia. Za ile ona jest? 125. Dobrze, zgadzam się na zakup licencji. I teraz możemy iść zobaczyć tutaj, co my możemy... O, widzicie, są jakieś nowe koszulki. 1, 2, 3, 4, 5 nawet. T-shirty, spodnie jakieś, buty? Nie. Czyli tylko znowu nam doszły t-shirty. No dobra, możemy zrobić czarną, możemy zrobić białą, także zróbmy tą czarną t-shirtkę. Ja sobie pójdę od razu ustalić cenę tych bluzek. Mój sklep, etykieta ceny i tutaj mamy licencję 5,20, czyli zrobimy 6,20. Dobra. No musimy zarabiać, musimy zarabiać, drodzy Państwo. Idziemy sobie zanieść. A, ja nie mam miejsca, żeby to zanieść. A tu? Tutaj mogę w ogóle tylko... Aha, tylko projektowane koszulki, czyli ja bym musiała teraz kupić jeszcze jakiś mebel na te t-shirty. No fantastycznie.
Dobra, zrób białe jeszcze. A ja idę zobaczyć te meble, no ale bardziej mi tu chodzi o miejsce. Może jednak bym się, słuchajcie, mój sklep, zakupy, może trzeba by było rozszerzyć, ale nie mogę jeszcze, prawda? Sklep, bo nie chcę fabryki, tak, sklep. Rozszerz mi go. Rozszerzyło się? Tak, rozszerzyło się. No to elegancko. To sobie na razie postawimy tutaj. Ten stół z tymi t-shirtami mógłby tu być, tylko bardziej bym go dała tak na środek niż... Przenieś. Tak wiecie, chociaż mniej więcej. No, mniej więcej jest i trzeba kupić teraz jakiś nowy mebel na t-shirty. Wnętrze. Duży stojak na t-shirty. Szkoda, że nie ma takich, że wiszą tutaj, tylko są stoły. Mamy stojak magazynowy, więc też możemy sobie pewnie tutaj kłaść na tych półkach, na tym stojaku, stojak na perfumy. Dobra, weźmy na razie ten duży stojak na... Mogę go... Aha, tu trzeba... <laughs> Plusik, Boże! Potwierdź zamówienie. 500. No i już mamy 1600, tylko widzicie to? Jak pieniądze szybko uciekają. Dobra, zróbmy na razie tak pod kątem. Niech będzie. Dobra, na razie niech tak będzie. Tutaj mamy, dobra, dawaj. O nie, odwrotnie się położyły. No dobra, trudno się mówi. Idziemy to wyrzucić. I teraz mamy jeszcze te czarne. Czy my dostajemy pieniądze za wyrzucanie tego? Bo taki miałam dźwięk pieniążka. Daj tutaj jeszcze. Wszystko, tak, wszystko. Idziemy. No, dostajemy coś. Dobra, spoko. Weźmiemy te moje t-shirty i jeszcze tutaj dowiesimy. Jeden i tu dwa. Więcej nie mam, prawda? No i dobra, no to słuchajcie, mamy nową licencję, mamy nowe t-shirty. Będę musiała jeszcze oczywiście zrobić tamte pozostałe kolory, bo oni potem będą marudzić, że ich nie ma, tak jak teraz marudzili, że nie było tam żółtego na przykład koloru. No i może weźmiemy sobie właśnie jakieś takie zadanie. Zobaczcie, jak w kamerach wygląda nasz sklep. Jakieś takie zadanie, żeby zrobić t-shirt i żeby sobie zarobić tak, wiecie, konkretniejszą kwotę jednorazowo. A na ten moment ja będę się z Wami żegnać. Oczywiście w kolejnym odcinku sobie zrobimy te t-shirty, których nam brakuje. Otworzymy sobie sklep, no i zobaczymy z tą licencją, czy będziemy ją brać, czy będziemy jej nie brać. Jeżeli macie jakieś rady, porady dotyczące gierki, to oczywiście śmiało w komentarzach Piszcie, jeżeli chcecie, żeby wasz nick z YouTube'a pojawił się tutaj na koszulce w moim sklepie, też dajcie znać w komentarzu albo piszcie jakieś fajne teksty, które można by tutaj właśnie wydrukować na naszych koszulkach. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!